Cześć dzieciaki! Dziś po raz kolejny widzimy się w Gminnym Ośrodku Kultury w Świdnicy na zajęciach online. Przed Wami Kulturalne Boksy, edycja wiosenno-wielkanocna. Bardzo serdecznie dziękujemy Wam za nadesłane prace. Ostatnie wianki wielkanocne, które wykonywaliście w domu, były naprawdę przepiękne. Dziękujemy za wszystkie zdjęcia, oglądaliśmy je i jesteśmy zachwyceni Waszymi zdolnościami. Dziś kolejne wyzwanie plastyczne, tym razem króliczek wielkanocny. Zobaczcie, co będziecie tworzyli. Przepiękny jutowy króliczek ze wstążką i puchatym ogonkiem. Mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że już jesteście ciekawi, jak będziemy go wspólnie wykonywać. To co? Gotowi? Do dzieła! Uwielbiam zaglądać do naszego kulturalnego boksa, bo kryje on w sobie wiele fantastycznych, kolorowych gadżetów. A co dzisiaj potrzebne jest do naszych zajęć? Słuchajcie, otwieramy boks i wyciągnijcie z niego szablon zająca, jutę, kokardę, wstążki, igłę, nitkę lub sznurek, pomponik, a ze swojego pokoju przynieście ostre nożyczki. Pierwszym etapem naszej wspólnej pracy jest wycięcie szablonu zająca. Następnie wycięty szablon przyłóżcie do juty. Wcześniej możecie ją złożyć na pół, dlatego że potrzebujemy dwa jutowe zajączki. Kolejnym etapem naszej pracy jest zszycie zajączka. Do tego potrzebujecie z naszego boksa igłę i nitkę. Jest to bardzo czasochłonne i trzeba być przy tym na pewno bardzo cierpliwym, ale możecie poćwiczyć tutaj zwinne ruchy Waszych małych rączek. Innym sposobem na połączenie jutowego materiału jest sklejenie go za pomocą kleju na gorąco. Natomiast do tej czynności poproście o pomoc swoich rodziców. Teraz czas na to, aby nasz zajączek stał się naszą przytulanką i był takim puchatym przyjacielem. Do tego wykorzystajcie watę, którą znajdziecie w kulturalnym boksie. Watą wypełnijcie całego zajączka. Pamiętajcie o jego uszach, buzi i brzuszku. I jeżeli są miejsca, które są trudno dostępne, pomóżcie sobie nożyczkami. Jeżeli Wasz zajączek jest gotowy, to czas na najprzyjemniejszą część, czyli dekorację, aby stał się on indywidualny i był po prostu taki Wasz. Ja wykorzystałam do tego kokardkę oraz przykleiłam mu puchaty ogonek. Czyż nie jest uroczy?
Nasz świąteczny zajączek to idealna przytulanka. Możecie również przywiązać tutaj sznureczek i będzie stanowiło fajną zawieszkę i dekorację do Waszego pokoju. Natomiast mojego zajączka ja umieszczę w doniczce, w której wcześniej zasiałam owies. Moja wiosenno-wielkanocna dekoracja jest gotowa. Postawię ją na oknie i będzie cieszyła moje oko przez cały marzec. Ja Wam dziękuję za dzisiejsze zajęcia. Mam nadzieję, że Wasze prace będą równie piękne i będziecie się z tych swoich zajączków bardzo cieszyli. Widzimy się za tydzień we wtorek o godzinie 18 na kolejnych zajęciach z Gminnym Ośrodkiem Kultury w Świdnicy.